Witam na moim kanale Top Szydełkowo. W tym filmiku pokażę, jak zrobić taki wielkanocny, wiosenny wianek na drzwi lub ścianę. Wianek zrobiłam na styropianowym kółku o średnicy dwudziestu centymetrów. W centralnej części tego wianka umieściłam baranka, którego przyszyłam do pokrowca, którym obszyłam to styropianowe kółko. Wianek przypomina zieloną łączkę, na której rozrzucone zostały żonkile, motylki, listki. Zrobiłam go z różnych rodzajów włóczek, czyli ten pokrowiec zrobiłam z włóczki Yarn Jeans na szydełku dwa milimetry. Zaś tutaj ten zielony pasek, ten zielony pasek, listki i tutaj tę zawieszkę zrobiłam na, z Alize Belle, to włóczka cieniowana bawełniana na szydełku jeden siedemdziesiąt pięć. Baranka zaś zrobiłam z włóczek akrylowych na szydełku trzy milimetry. Kwiatki i motylki zrobiłam z nici do haftowania na szydełku również jeden siedemdziesiąt pięć. Ten zielony pasek doszyłam dlatego, że w trakcie wykonywania tego wianka zmieniłam trochę koncepcję. Zdecydowanie łatwiej jest wprowadzać drugi kolor, robiąc pokrowiec. Kwiatki zrobiłam z nici do haftowania. Po pierwsze dlatego, że te nici są bawełniane i można łatwo dobrać rozmaite kolory. Łatwiej niż włóczkę. I jak powiedziałam, jest bardzo taki kolorowy, bardzo wiosenny. W tym filmiku dzisiaj pokażę, jak zrobić taki wianek, ale głównie jak zrobić takie żonkile. Ponieważ w moich wcześniejszych filmach pokazałam, jak zrobić pokrowiec i jak zrobić baranka. Czyli w filmiku pod tytułem jak zrobić wianek na szydełku pokazałam, jak zrobić taki pokrowiec na kółko styropianowe i jak go przyszyć. Zaś w ostatnim moim filmiku zrobiłam baranka i pokazałam, jak łatwo można zrobić takiego baranka, takiego baranka na szydełku. I tak wygląda wianek z tyłu. Baranek się przechyla, cztery nóżki przyszyłam do tego pokrowca. I jeszcze dopowiem, że tę zawieszkę zrobiłam z oczek łańcuszka, tak jak listki robiłam na oczkach łańcuszka. One są różnej długości i na tych oczkach łańcuszka robiłam dwa oczka ścisłe, następnie dwa półsłupki, a pozostałe na pozostałych oczkach robiłam podwójne półsłupki. I tak ostatecznie wygląda mój wianek. Teraz na końcu tego filmu zamieszczę miniaturki tych dwóch filmów, o których wspomniałam. A teraz pokażę, jak zrobić te żonkile. Jeżeli spodoba Ci się mój filmik, podnieś łapkę w górę. A jeżeli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi filmami, subskrybuj mój kanał. I teraz zrobię takiego żonkila. E, zrobię go na szydełku jeden siedemdziesiąt pięć metrów i zrobię go z takich nici, jak mówiłam, do haftowania. Nici przewinęłam na kłębuszki, aby się nie plątały w trakcie y, szydełkowania. Zacznę od magicznego pierścienia, na którym zrobię sześć półsłupków.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. I teraz przyciągnę tę nitkę i połączę pierwszy z ostatnim, pierwsze oczko z ostatnim i łączę oczkiem ścisłym i robię oczko łańcuszka. Pierwszy, pierwszy rząd zrobiłam. Teraz robię drugi rząd, drugi i trzeci rząd, w którym będę przerabiała te sześć półsłupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Dwa rzędy. Pierwszy rząd zrobiłam i drugi rząd zrobiłam. I teraz robię trzeci rząd, w którym robię, dalej przerabiam te sześć półsłupków. Czyli raz, dwa, trzy rzędy zrobiłam. I teraz robię takie tutaj, jak tutaj takie rozszerzenie, czyli takie dzwoneczki. Czyli robię czwarty rząd, w pierwszym oczku zrobiłam jeden półsłupek i robię trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa i trzy. I teraz wbijam szydełko w to samo oczko, robię półsłupek.
I w następnych oczkach robię tak samo, czyli wbijam szydełko w następne oczko, robię półsłupek i robię trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa i trzy. I wbijam się w to samo oczko i robię półsłupek. I teraz tutaj pojawiają się, pojawia się takie rozszerzenie. I znowu w następnym oczku znowu robię półsłupek, trzy oczka łańcuszka, wbijam w to samo oczko i robię półsłupek. I tak robię do końca tego rzędu, czyli trzy oczka łańcuszka, wbijam w to samo oczko i robię półsłupek. I znowu w następnym oczku półsłupek, trzy oczka łańcuszka i jeszcze jeden, czyli będę miała sześć takich rozszerzeń, czyli znowu półsłupek, raz, dwa, trzy, wbijam w to samo oczko i robię półsłupek. I na koniec tutaj następnym wbijam szydełko, kończę oczkiem ścisłym. Przeciągnę, schowam tę yy, tę nitkę igłą do środka. Tu pod te oczka.
I teraz zmienię kolor i będę robiła takie płatki. Tych na razie nitek się nie pozbywam. I teraz wbijam szydełko tutaj na w pierwszym rzędzie nad magicznym pierścieniem. Robię trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Wbijam szydełko w to samo oczko i robię oczko ścisłe. I tu wychodzą takie pętelki. I dalej przechodzę do następnego oczka i takich pętelek będę miała sześć. I tu oczko ścisłe i znowu raz, dwa i trzy. I wbijam się w to samo oczko, robię oczko ścisłe. I mam tutaj dwie pętelki. I teraz przechodzę do następnego oczka i znowu powtarzam. Przeciągam tę nitkę przez to oczko, robię oczko ścisłe i robię trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. I znowu wbijam w to samo oczko, szydełko, kończę oczkiem ścisłym. I mam trzy pętelki zrobione. I teraz tu pozbędę się tej nitki, tej żółtej. Trzy pętelki zrobiłam i tak robię do końca, aby mieć sześć pętelek. Raz, dwa, trzy. I wbijam szydełko w to samo oczko i robię oczko ścisłe. I robię następną pętelkę, czyli w następne oczko wbijam w to szydełko, robię oczko ścisłe i raz, dwa, trzy pętelki. I znowu w to samo oczko wbijam szydełko I robię oczko ścisłe. I dalej następne oczko wbijam szydełko, robię oczko ścisłe i trzy pętle, oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. I znowu w to samo oczko wbijam szydełko i zamykam oczkiem ścisłym. I jeszcze jedna pętelka, czyli znowu wbijam szydełko, robię oczko ścisłe, trzy oczka łańcuszka, dwa, trzy i zamykam oczkiem ścisłym. Sześć pętelek zrobiłam. Teraz wbijam szydełko w pierwszą pętelkę i robię oczko ścisłe i na tym oczku robię trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa i trzy. Następnie w tej samej pętelce robię słupek. Dalej robię słupek podwójny. Raz, dwa i trzy. Teraz robię słupek potrójny. I to będzie tutaj najwyższy mój półsłupek. Raz, dwa i zamykam. Teraz robię, wracam tak jak poprzednio robiłam, czyli robię podwójny słupek. Teraz robię pojedynczy słupek.
I teraz robię trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy i wbijam się w tą samą pętelkę i zamykam oczkiem ścisłym. I tak wygląda pierwszy płatek. Teraz wbijam szydełko w drugą pętelkę i robię oczko ścisłe. I znowu trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa i trzy. I robię słupek, czyli wbijam szydełko w tę samą pętelkę i robię słupek. Teraz robię podwójny słupek, znowu w tej samej pętelce. Raz, dwa i trzy. Teraz robię potrójny słupek w tej samej pętelce i w tej samej pętelce. Raz, dwa, trzy i zamykam. I znowu podwójny słupek w tej samej, w tej samej pętelce i słupek pojedynczy. Teraz trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy i w tą samą pętelkę wbijam szydełko i zamykam oczkiem ścisłym. I mam dwa płatki zrobione. Teraz przechodzę do trzeciego płatka. I teraz robię, mam trzy płatki zrobione, jeszcze trzy. Teraz wbijam szydełko w następną pętelkę, robię oczko ścisłe i trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa i trzy. I teraz robię słupek, następnie podwójny, czyli dwa razy nakładam nitkę na szydełko Teraz potrójny, potrójny słupek. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, dwa, trzy, cztery. I znowu zmniejszam ten płatek, czyli podwójny słupek. Raz, trzy. I jeszcze pojedynczy słupek. Trzy oczka łańcuszka i wbijam w tę pętelkę i znowu zamykam oczkiem ścisłym. I jeszcze ostatnia pętelka, czyli zaczynam oczkiem ścisłym, robię trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa i trzy. I robię słupek, a teraz podwójny słupek i potrójny słupek. Raz, dwa i trzy, cztery. I znowu podwójny słupek robię, pojedynczy słupek, następnie trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. I zamykam oczkiem ścisłym. Tu się plączą te nitki. I zamykam oczkiem ścisłym.
I pozbywam się tej, tych nitek. Tymi nitkami przyszywałam te żonkile do tego wianka. Dlatego nie pozbywałam ich się w trakcie tutaj robienia żonkila. I tak ostatecznie wygląda żonkil. Można go różnymi sposobami zrobić. Można też ten środek zrobić bez rozszerzania, czyli tylko przerobić cztery rzędy. No w tym przypadku ja robiłam po sześć półsłupków, ponieważ nie chciałam, aby one były za duże. Zachęcam do wykonania takich kwiatków, takiego wianka. Dziękuję za uwagę.